Cześć, witajcie, z tej strony Eterek i dzisiaj gramy sobie, znaczy właściwie to dzisiaj wróciłem znowu na kanał i dzisiaj gramy sobie na naszym survivalu. Ym, ogólnie no to zapraszam do subskrypcji kanału, jak ktoś jest nowy, ja wracam tutaj na nowo na ten kanał yy, i dzisiaj w sumie to nie myślałem, co tu jeszcze zrobić, ale myślę, że spróbujemy sobie dalej coś może pokopać albo pozdobywać jakieś sobie jedzonko czy coś. E, ale za czym to, to jeszcze sobie zrobimy, ogarniemy jakieś skrzyneczki i je sobie wstawimy do domku, bo mm, po prostu jakby, czekajcie, co to jest, bo ja mam tekstur pack i, znaczy zresztą jak widzicie mam tekstur pack. Co tu wywalić? Śnieżkę wywalę. Pełka żelaza, to jest ważne. Um, no i dzisiaj sobie pogarniemy tak w sumie luźne rzeczy, teraz tak wymyśliłem. A po prostu sobie ogarniemy jakieś skrzyneczki, coś przerobimy sobie w tym domku. Nie będziemy jakoś dzisiaj tryhardować, bo w sumie nie ma po co. Um, ja sobie zrobię jakieś, jakąś właśnie skrzyneczkę teraz. To może zniszczę, bo to w sumie jest niepotrzebne w tym domu. No i sobie skraftujemy skrzyneczkę. Napiszcie w komentarzach, co dostaliście na święta, jak wam minął Sylwester, bo mnie to nawet ciekawi. Jesteście moimi widzami, no to w końcu ciekawi mnie, co tam u was się dzieje. No ja chętnie poczytam komentarze, zwłaszcza że nie mam ich jeszcze za dużo. No ale ja, jak już chcecie. Jakby ktoś pytał, to jest tekstur pack na starszą wersję Minecrafta. Dlatego na przykład z wersji jeden siedemnaście wszystkiego może nie być czasem. Ale to na luzie mi się wydaje i, i to nie przeszkadza jakoś w grze. Hmm. Teraz sobie w sumie zrobimy może jakiś piecyk. Przydałby mi się piecyk hutniczy bardzo, ale już powiedzmy, że to ominę. Ech. Czy ja tu mam kilof? Nie mam kilofa. Dlatego weźmiemy, zrobimy sobie kilofa. Żeby to ogarnąć jakoś w miarę. Czekaj, to jest... O Boże, jak to kilof dziwnie wygląda na tej, na tym teksturpaku. Teksturpaka oczywiście dam w opisie może. <laughs> O ile go znajdę. I będziecie sobie mogli na nim grać.
Ja sobie muszę poprzypominać, co tu właściwie tak się działo na tym survivalu, bo ja tego świata od ostatniego nagrywania nie odpalałem. Bo to jest taki survival na, na właśnie na nagrywki. No i nie, nie będę go jakoś tam odpalał. Kurka tu jest. A ja może sobie teraz ogarnę troszeczkę więcej jedzonka. Tak, wiem, że się mógłbym wzią-, wziąć motykę i by się to szybciej robiło, ale mi się nie chce. No i ogólnie robię serwer dla widzów, co prawda na Aternosie, ale będzie dwadzieścia cztery na siedem. Yy, pomysł wziąłem tutaj od Nusia. Nusiu, mm, powinniście kojarzyć go, bo tam w starszych filmach ci pierwsi widzowie mogą go znać bardzo dobrze. E, Nusiu, oczywiście pozdrawiam cię. Mm. No i właśnie, y, on też ma taki serwerek na Aternosie, ale to już musicie wbić na jego kanał, żeby mm, wiedzieć, jakie jest I P, bo to nie mój serwer, a żebyście wpadli do niego, to i tak mogę robić. Patrzę, czy tutaj się wcześniej w jakimś domku nie osiedlałem. O! Pamiętacie to miejsce? Ja tutaj sobie robiłem... O kurde, właśnie, szkielet tam jest. Ja tutaj sobie kończyłem ostatni odcinek. No i bardzo mi się spodobało to miejsce, a na tym teksturpaku jeszcze ładniej to pewnie wygląda. A no i sobie muszę ogarnąć jeszcze jakieś... Mm, jeszcze jakieś... Co można ogarnąć sobie jeszcze jakieś? Nie pamiętam, <laughs> co ja miałem mówić. Mniejsza z tym. Teraz trzeba znaleźć mój domek, w którym aktualnie mieszkam. On gdzieś... Nie wiem, gdzie on był. Domek, gdzie ty byłaś? To był duży domek. Chłopca domu nie może znaleźć, chyba tamten. Ta, to jest ten dom. Od dzisiaj mój. A tu oczywiście se przemeblowanie po swojemu zrobię. A co mi to? To mój dom. Proszę mi tu nie włazić. Dobra, niech się przepala. Mm, to by można było jakieś te właśnie poremontować, żeby to tak nie wyglądało jakoś brzydko.
Takie właśnie rzeczy sobie poogarniać. Mam nadzieję, że będzie lepsza aktywność niż wcześniej pod filmami, bo właśnie pod przed tą moją przerwą, jakby, właśnie przepraszam was za tą przerwę, ale przed tą jakby przerwą było, była bardzo strasznie mała aktywność. I w ogóle przez tą przerwę, a to jest dwumiesięczna przerwa, wróciłem do was po prawie stu dniach. Mm, właśnie nie było w ogóle jakby nowej subskrypcji. Mam nadzieję, że to się zmieni, bo naprawdę to jest takie troszeczkę smutne, że tak właśnie mm, jakby nie mogę zdobywać jakoś tych subskrypcji dużo. Mam nadzieję, że to się zmieni, tak jak mówię. Bo chciałbym, żeby to się zmieniło, żeby ta aktywność była większa. No i bym się cieszył z tego powodu. Tak. Bym się cieszył po prostu. Hmm. A posadzimy sobie jakoś ka- kaktusa może. Hmm. O, zrobię sobie. Tak kiedyś robiłem. Jak lubiłem tak budować, teraz to mi się nie chce. Ale jak lubiłem budować, to właśnie robiłem sobie takie różne fajne jakieś szafeczki. I tą szafeczkę się robiło chyba... Hmm. A, to jest dębowa. Tą szafeczkę się robiło, to trzeba było wziąć dębowe ten pień, taki śmieszny, dębowy. Sorki, że tak cicho jestem. O, tak, tak się robi ławeczkę. I teraz się tu bierze tak. No i na teksturpaku to będzie fajnie wyglądać, bez teksturpaka to lepiej wygląda ze świerkowym drzewem. Ale się robi jeszcze tak i tak. I mamy taką szafeczkę. Można jeszcze ją jakby udekorować od innych stron. Tak jak ja teraz to zrobię. Czyli tak, tak. Ym, poczekajcie, jak coś.
Dobra, jestem, wróciłem do was i dalej lecimy z odcineczkiem. Chociaż i tak dzisiaj nie będzie długo, ale lecimy z odcineczkiem dalej. Yy, można by jeszcze ogarnąć jakieś kotka jakiegoś. No, to jest mój dom. Można by sobie jeszcze jakieś zwierzątko ogarnąć. Yy, no i ogarniemy sobie jeszcze żelazne, żelazne itemy, więcej żelaznych itemów. Yy, na przykład taki napierśnik, kilof. No teraz to już widać, że kilof, a tak to to nie było widać, że kilof. To jest żelazna siekierka już. I nawet mi styknie na całego tego, na całego seta. No już mamy na całego seta jakby. W sensie na całą zbrojkę. Już mamy. No, elegancko. No, tak się prezentuje eterek żelazny już, nie, nie złoty. Mm. O, jeszcze łopatkę zrobimy, bo łopatka też może się przydać. Oczywiście żelazną. I ogólnie chcę wam powiedzieć, tak, z takich gorszych wiadomości, że mam jeszcze wolniejszy internet jak wcześniej. W sensie, no wcześniej był dobry i nie było lagów, a teraz mam już taki kiepski. Mam, no, mam nadzieję, że to się zmieni, bo po prostu plus jakby miał jakąś awarię, nie wiem jak to powiedzieć w ogóle, że taką, powiedzmy sobie, awarię miał. No i przez to musieliśmy zmienić internet i okazało się, że jeszcze jest wolniejszy niż, niż wcześniej. No ale złotą motykę mogę mieć. Nie wiem po co szczęście na motyce, ale jak ktoś wie, to niech powie. Bo mi się wydaje, że ono jest w ogóle bezsensowne pod tym względem, że było w motyce. Mm. No i w sumie nie wiem, może jakąś, może byśmy tą farmę jakąś ogarnęli tutaj. Hmm. Mam pomysł. Ale nie mam ziemi, więc muszę wykopać ziemię nową y, łopatką.
Napiszcie, jak się wam podoba jeszcze teksturpak. O, to jest nasza kopalnia profesjonalna. Dobra, żeby było wiadomo, że tu jest kopalnia, to zrobimy taką profesjonalną obudowę jej. O, elegancko, jest kopalnia. No, i tu mamy domek eterka. No i jeszcze więcej trzeba zebrać ziemi. O, no to tutaj sobie ogarniemy tą górkę, żeby ona była ładniejsza. Bez tej ziemi. E, częstotliwość filmów a propos, bo kiedyś to wiem, że ja robiłem daily, ale to daily było bardzo krótkie, nie wiem po ilu tam dniach się skończyło. Jakoś chyba po... Kurde, nie wiem. Po kilku dniach, tak dosłownie po kilku dniach się skończyło to daily. No a teraz na pewno już nie będę robił. No i na razie mm, daily, bo właśnie mm, no nie da rady. No nie da rady po prostu. Niestety. Może jeszcze wrócę do tego, do tej zabawy, ale to po prostu jest za dużo obowiązków, za dużo wszystkiego, bo to szkoła, jeszcze życie jakby codzienne. No to wiadomo, że to jest troszkę, trzeba się uganiać z tym wszystkim. No i yy, właśnie nie będę dawał jakoś rady tak nagrywać codziennie, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie. A teraz sobie posadzimy yy, tą właśnie naszą faremkę. No i będziemy powoli kończyć odcinek. Fajny księżyc, tylko taki trochę pikselowy. Ale w sumie Minecraft jest pikselowy, ale dobra. No i tak to mamy właśnie fajną yy, farmę. No i się drzemniemy i będziemy kończyć odcinek. Nie wiem, ile tam jest tego odcinku, ale yy, no ile będzie, tyle będzie, ale myślę, że już dziesięć minut jest. Dobra, także ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego mm, powrotowego filmu, że tak powiem. Yy, no, nie wiedziałem, co tu nagrać tak zbytnio, to nagrałem wam survival, a wiem, że lubicie Minecrafta na moim kanale, więc taki trochę powrót Minecrafta i powrót mnie oczywiście. No i myślę, że z tymi filmami to tak będzie co niedzielę. Może jak nagram trochę więcej, to będzie tak po staremu, czyli niedziela i czwartek. No i to było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Nie wiem, kiedy się widzimy, czy w czwartek, czy za tydzień w niedzielę. Narka.